Na filmie jest taki jeden easter egg, jeśli go znajdziesz, dopisz na mnie na IG, nazwa w opisie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krecik. Dziś na kanale gramy sobie w Drift Max Pro i zaczynamy sobie mapkę, na której jeszcze nie byłem. Jest to... nie pamiętam. <laughs> Ale o, póki pamiętam. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, bo trochę zajął mi montaż tego filmu, ale czego się nie robi dla widzów. W sumie dużo rzeczy, ale ja wolę spędzić nad filmem 2 tygodnie, ale go zrobić dobrze. W sumie czekajcie. Nie. Ustawienia. Okej. Na tej mapie w sumie nie grałem. Ale kojarzę ją skądś. Nie wiem skąd, ale kojarzę. Siup, tu bokiem. Tu też, o, i mamy. O, panie, więcej niż nie. No i panie, patrzcie wszystko. O, X. Co otrzymaliśmy? Karta nachylenia kół. Zajebiście. Co z tego, że na razie jest niczego. O kurde. Ile siana. Po tej mapie kupujemy nowe autko. I to dokładnie takie coś. Złoto, gotówka, bilet. Dobra, sprawdźmy o kartę. Jo. Pyk. Okej, co my tu mamy?
I mordy. Kupujemy autko. I to dobrze widzicie. No i guten tag, pyk, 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 pyk. Jeszcze zostało nam 124 salce z tego Gucio. Lecimy bokiem. Ciekawe, jak to się zdążyć flagi. To jest tu. Obraz przypomniałem. Zapomniałem szczerze. Oj, a to jest tam najnowsze. Tu bokiem. O. Tu. Tyłeczkiem zahaczymy. Tu. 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 Tędy. To finish. Pyk. No i widzicie. Ile tych reklam. O, no i to jest dobre. <laughs> Patrz, widzicie to? Już? Już co? Nie mogę. O. No i git. Slalom. Dać mi tu kur... To ładnie brzmi to autko, ale można byłoby je trochę ściszyć. Dobra. To jest koniec na dziś. Dziękuję, że byliście. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i elo, cześć.